Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Kamikadze, a dzisiaj omówimy sobie zmiany formatów L E C w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Mamy bardzo dużo zmian, każdy split będzie się różnił, mamy też parę innych dodatkowych nowości, tak więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Ale zanim przejdziemy do poszczególnych splitów, najpierw garść ogólnych informacji. Po pierwsze, L E C zaczyna się osiemnastego stycznia, e, czyli w tę sobotę. Będziemy mieli trzy dni meczowe, będzie to sobota, niedziela i poniedziałek. Będzie podział na trzy splity Winter, Spring, Summer. To oznacza brak Season Finals, a także brak Championship Pointów, tak więc te splity lecowe będą niejako oddzielone od siebie, nie będą miały wpływu na... Jeden split nie będzie miał wpływu na drugi, tak jak to mieliśmy w poprzednim roku. Będzie też roadshow i lokalne L E C we współpracy z drużynami. Co to oznacza? Nie do końca jeszcze wiadomo, to nie było ogłoszone, to nie zostało tak szczegółowo ogłoszone, ale mniej więcej chodzi o to, że L E C nie będzie jakby takie scentralizowane w Berlinie i Riot będzie się starał jakby wyjeżdżać do innych, będzie się starał wyjeżdżać do innych krajów, organizować tam rzeczy we współpracy z drużynami, czyli to na przykład e, takie no, przewidywania są, że na przykład e, na arenie K-Corp może coś zostanie zagrane, ale to jeszcze będzie dokładnie jakby omawiane, e, bo też no jakby jeszcze nie wiemy, co, co dokładnie się pod tym kryje, ale właśnie wiemy już, że L E C po prostu będzie wychodzić do, z drużynami i będzie wychodzić jakby do innych krajów niż tylko Niemcy, niż tylko Berlin. A przechodząc już do splitów, to mamy regular split zimowy. Jeśli chodzi o zimowego regulara, to będzie on wyglądał identycznie jak mieliśmy to rok temu, czyli każdy na każdego gra, seria B O jeden i osiem najlepszych drużyn przechodzi do fazy playoffowej. Jednak faza playoffowa będzie się już różnić od tego, co mieliśmy, od tego, co mieliśmy rok temu. Mianowicie tutaj mamy playoffowy bracket, ale ten bracket będzie rozgrywany w systemie Fearless Mode. I na czym polega system Fearless Mode? Że w trakcie, w trakcie trwania serii będą wyłączane postacie, które zostały rozegrane w poprzedniej grze. Czyli pierwszą grę mamy normalną, tak jakby mamy normalną rozgrywkę, dziesięć banów łącznie i pikowane postacie, tak jak jakby, tak jakby to było zawsze w tej kolejności. Ale już od następnej gry w serii będziemy mieli jakby dodatkowe dziesięć banów i tymi dziesięcioma banami są postacie, które zostały wybrane w poprzedniej grze. Czyli w pierwszej grze mamy wyłączone dziesięć postaci, w drugiej grze mamy wyłączone dwadzieścia i tak dalej, aż na przykład w serii B O pięć w ostatniej grze mamy ich wyłączone aż pięćdziesiąt, no bo czterdzieści postaci łącznie z wszystkich ostatnich gier oraz dziesięć banów, na które zdecydowały się drużyny. Tak więc no te serie jakby końcowe, e, znaczy ta ostatnia gra w serii zawsze będzie taka e, no najbardziej dziwaczna może, bo będziemy mieli dużo niestandardowych herosów, no bo po prostu ta pula czempionów zostanie bardzo mocno zmniejszona.
E, Dodatkowo zwycięzca Winter Splitu pojedzie na nowy międzynarodowy turniej, który odbędzie się w marcu. Jeszcze szczegółów na temat tego turnieju aż takich nie mamy, też będzie tam Fearless Mode. E, Turniej będzie się nazywał Last Stand, będzie trwał około tydzień. E, szczegóły formatu postaram się omówić, kiedy już jakby cały zostanie upubliczniony, tak więc zostawcie suba, żeby być na bieżąco. Przechodząc dalej, mamy wiosenny split i nie ukrywam, wiosenny split mi się najbardziej podoba, e, bo tutaj mamy każdy na każdego e, B O trzy, czyli mamy jakby wprowadzone serię B O trzy już, już od samego początku e, i po rozegraniu serii każdy na każdego B O trzy wypadają nam aż cztery drużyny, top sześć przechodzi do playoffów. E, I playoffy wyglądają no dosyć e, normalnie, tutaj nie ma specjalnych udziwnień. E, Mamy, na pot- mamy po prostu całe playoffy rozegrane w serii, w seriach B O pięć e, z loser bracketem i top dwa e, jedzie nam tutaj na M S I. E, Spring, e, tak więc no, Spring jest taki najprostszy, po prostu mamy B O trójki, a potem mamy playoffy z seriami B O, z seriami B O pięć, top dwa jedzie na M S I. E, I no tak wygląda ten format. Spring jest najprostszy i moim zdaniem jest to też najlepszy, bo mamy dużo po prostu gier. Mamy najpierw B O trójki, potem B O piątki, tak więc no tych gier będzie sporo łącznie. A na sam koniec przechodzimy do Summer Splitu i Summer Split e, ma tutaj najbardziej skomplikowany format, mianowicie na początku splitu mamy podział na e, dwie grupy. Zasad tego podziału e, jeszcze chyba nie został, zasady tego podziału jeszcze chyba nie zostały ogłoszone, ale w każdym razie mamy podział na dwie grupy, które grają między sobą serię B O trzy, każdy na każdego, e, i najgorsza drużyna z każdej z grup wypada, pozo-, e, top dwa przechodzi jakby stricte do playoffów, e, a team, który zajmie trzecie i czwarte miejsce w każdej gru-, w każdej z grup, e, musi zagrać taką jakby dogrywkę, e, nazywaną deciderem. E, I to jest już jakby w tabelce tutaj wszystko playoffowej, czyli drużyna, e, z grupy A trzecia gra na drużynę z grupy B czwartą, a analogicznie jakby z grupy B drużyna trzecia gra z drużyną czwartą. I tutaj już mamy mniej więcej taką klasyczną tabelkę playoffową, e, czyli po prostu wygrani grają z wygranymi, przegrani grają z przegranymi. Jak przegrasz w drabince przegranej, to odpadasz, e, jak przegrasz w drabince wygranej, to spadasz do drabinki, e, przegranych, a w, jakby w górnej, e, w gó-, wygranych w górnych drabinkach to pa-, przechodzi bardzo szybko do jakby finałów. E, I jakby no wygrany to jest jakby no wy-, ktoś, kto wygra jakby no tą drabinkę, to już jest jakby finalistą LEC-a na, e, Summer Split. I tutaj e, na pewno trzy drużyny wchodzą nam na Worldsy, czyli top trzy, czyli jakby drużyny, które są w finale i przegrany lower bracketu, przegrany lower bracketu, tak? E, jadą na Worldsy. Jeszcze czwarty seed będzie uzależniony od wyników na M S I. Najpewniej będzie to, najpewniej będą to jakby drużyny z Korei i Chin, ale no jest też szansa, że Europie pójdzie dobrze na tym M S I, więc jest ewentualnie szansa na czwarty seed, chociaż y, na Stawiałbym się raczej na to, że e, będą po prostu trzy seedy, jakby top trzy Summer Splitu e, jedzie nam na Worldsy. Ale jeśli chodzi o formaty, to by było na tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie, like, sub, dzwon. E, filmiki teraz postaram się wrzucać daily. Jestem troszkę w tyle, jeśli chodzi o te tier listy. Możliwe, że po prostu e, ostatnia jakaś tier lista zacznie się już chwilkę po zaczęciu e, Summer Splitu, ale no na pewno będą wrzucane na bieżąco na dniach. E, Tak samo zapowiedź jakby no, następnego tygodnia L E C też będzie no już na dniach też wrzucana. Jeszcze raz dzięki wszystkim za oglądanie i do następnego. Na razie.